Siemanko, pokażę Wam dzisiaj, w jaką samopułapkę wpaść mogą czarne w obronie skandynawskiej. Czyli mamy E cztery, D pięć. Ja oczywiście nie polecam grania obrony skandynawskiej czarnymi, bo hetman wkracza do akcji na wczesnym etapie i bardzo łatwo go przeganiać stępem, na przykład ruchem skoczek C trzy. Najczęściej czarne grają tutaj hetman D osiem, ale jest popularny też ruch hetman A pięć. Białe mogą spokojnie tutaj zawalczyć o centrum, grając pionkiem na D cztery. Czarne często grają skoczek F sześć, rozwijając skoczka. Białe skoczek F trzy, a czarne goniec G cztery, wiążąc skoczka na F trzy z hetmanem. Białe mogą tutaj tego gońca zacząć przeganiać. Czarne mają kilka odpowiedzi. Mogą zagrać goniec F pięć, mogą zagrać goniec H pięć, mogą też zbić skoczka na F trzy. Natomiast nie powinny grać na pierwszy rzut oka bardzo sprytnego ruchu hetman H pięć. Spryt tego ruchu polega na tym, że hetman dorzuca się do ataku na F trzy i teraz bicie na F trzy, gdyby białe zagrały cokolwiek, doprowadza do pogorszenia struktury pionków białych. Jednocześnie hetman wiąże pionka z wieżą i komuś może wydawać się, że bić na G cztery białe nie mogą, ale okazuje się, że właśnie to jest najlepsze zagranie w tej pozycji, bo jeżeli czarne zbiją wieżę, to białe mają bardzo silny ruch skoczek E dwa. Gdyby białe mogły wykonać kolejne posunięcie, to zagrałyby skoczek G trzy i teraz hetman nie ma gdzie uciec. Na F jeden zbije król, na G jeden broni skoczek, na G dwa broni goniec, na H dwa skoczek, na H trzy pionek, na H cztery skoczek, na H pięć pionek i na H sześć goniec. Nie pomaga też zagranie skoczek bije G cztery, bo skoczek na G trzy też kontroluje pole H pięć i hetman dalej nie ma dokąd uciec. Dlatego w tej pozycji skoczek H pięć jest najlepszym zagraniem, ale i tak prowadzi on do dużo gorszej pozycji, bo wprawdzie materiał się wyrównuje, Ale białe mają już pionka w centrum, mają dwa wyprowadzone skoczki. Za chwilę do gry wjedzie goniec. Hetman umożliwi też zrobienie długiej roszady i białe będą miały dużo lepszy rozwój i inicjatywę. Czarne w tym wariancie zostały pokarane za to, że latały hetmanem po całym, po całej szachownicy. Między innymi dlatego ta obrona nie jest czarnym polecana. Natomiast oczywiście no, czarne tutaj bardzo mocno białym pomogły. To nie jest tak, że ta skandynawska obrona zawsze kończy się dla czarnych w taki sposób. I jest to tylko ekstremalny przykład tego, co się może wydarzyć, jeżeli nie będziemy się trzymać podstawowych zasad gry w debiucie. To tyle na dzisiaj. Jeżeli chcecie mieć łatwiejszy dostęp do kolejnych filmów, które będę wrzucał, to zasubskrybujcie ten kanał. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli znacie jakąś inną ciekawą pułapkę. Chętnie ją omówię, pokażę, jak można jej zapobiegać. A jeżeli ta konkretna pułapka Wam się podobała, to dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Hej!